Tutaj w Anglii Halloween jest bardzo popularne i teraz Wam pokażę, jak już jest wystrojone tydzień przed Halloween. Patrzcie tutaj. Tamta strona. Oczywiście wieczorem robi to większe wrażenie, ale co jest fajne, słuchajcie, to to, że tutaj co roku jest rozstawiany taki jeszcze namiot, jest herbata, są cukierki, są konkursy i tutaj są takie losy, czy jakieś coś w tym stylu dla dzieciaków charytatywnie sprzedawane. Także naprawdę jest to fajne. Wow, bardzo, bardzo straszne. Także cała ta ulica tak wygląda. Naprawdę robi wrażenie. I jeżeli ktoś by na przykład nie wiedział, że jest coś takiego, no to można naprawdę się <laughs> nieźle wystraszyć. Patrzcie, jak to wygląda. Ostro. No naprawdę, no teraz jest ok. Teraz naprawdę robi wrażenie, ale wieczorem to już jest totalny kozak. Teraz jeszcze Wam pokażę tutaj z tej strony. I uciekam. Patrzcie, nie? Ale czort. No grubo. No tu jest najgrubiej, nie? No właśnie pompują ten namiot. A tutaj się właśnie odbywają te charytatywne losy i w ogóle. No. Ostro.